W lasach Nadleśnictwa Staszów prowadzone są zabiegi ograniczające populację chrabąszczowatych. Na czas zabiegów i kwarantanny obowiązuje zakaz wstępu do lasu.
Ograniczamy liczebność tego chrabąszcza. My zdajemy sobie sprawę z tego, że chrabąszcz jest naturalnym elementem biocenozy leśnej, zawsze był i będzie. Natomiast no, ma, w momencie, kiedy występuje go za dużo, a doprowadza do bardzo istotnych szkód, szczególnie w uprawach. Bo rozwój tego chrabąszcza jest taki, że w tym czasie właśnie w maju, stąd między innymi nazwa jednego z tych chrabąszczy, bo my mówimy o chrabąszczach, natomiast jest chrabąszcz majowy i chrabąszcz kasztanowaty. I w tym właśnie czasie one mają tak zwaną rójkę, czyli spotykają się i później samica składa jaja do gleby. I z tych jaj wylęgają się larwy. W przypadku chrabąszcza mówi się o nich pędraki. I przez cztery lata w tej glebie sobie żyją, żywiąc się korzonkami roślin.
Największe spustoszenie pędraki sieją na terenach, gdzie posadzony jest młody las.
Kiedy posadzimy młode sadzonki na uprawie, bywa tak, że w tych miejscach te pędraki potrafią po prostu zniszczyć całą tą uprawę.
W maju chrabąszcze przybierają postać doskonałą i opuszczają ziemne korytarze. Zaczynają żerowanie w koronach drzew. Wtedy właśnie najskuteczniej można ograniczyć ich populację.
Jedynym sposobem na to, aby możliwie skutecznie zwalczyć tego szkodnika, jest właśnie ten okres, kiedy po czterech latach z gleby wychodzi tak zwane imago, czyli taka postać doskonała tego chrabąszcza, wylatuje w korony przede wszystkim dębów, gdzie prowadzi tak zwany żer uzupełniający i my wtedy wkraczamy z zabiegami agrolotniczymi, aby ograniczyć ich liczebność.
W walce z chrabąszczem uwielbiającym dęby leśników wspierają zaopatrzone w Mospilan dromadery startujące z mieleckiego lotniska.
Wykorzystujemy samoloty typu Dromader, które wyposażone są w specjalne atomizery. Do tego zabiegu agrolotniczego wykorzystujemy środek Mospilan, który ma wszystkie certyfikaty, które są wymagane w takiej sytuacji. I tak zwany adiuwant IKAR, który sprawia, że ta mgła, którą rozpylamy nad drzewami, przykleja się do igieł albo liści, a nie opada niżej. I no chrabąszcz, jak sobie tam wejdzie, zje trochę tego po prostu.
Na ponad czterech tysiącach hektarów lasów zostanie rozpylony środek do zwalczania chrabąszcza szkodnika. Zabiegi agrolotnicze ruszyły w miniony piątek. Zostaną wznowione, jak tylko przestanie padać.
Akcja zaczęła się już w piątek. Udało nam się już dokonać tego zabiegu agrolotniczego na około trzech czwartych powierzchni, o powierzchni za chwilę powiem. I czekamy w tej chwili na okienko pogodowe. Być może jutro, być może pod koniec tygodnia uda nam się zakończyć.
Środek nie jest niebezpieczny dla ludzi. Niemniej jednak leśnicy wprowadzili zakaz wstępu na tereny, gdzie został rozpylony.
Ten środek, którego używamy, nie jest niebezpieczny dla ludzi. Może szkodzić pszczołom, dlatego te zabiegi prowadzimy zawsze albo rano, albo późnym wieczorem, aby, krótko mówiąc, ograniczyć do absolutnego minimum ewentualny negatywny wpływ na pszczoły. Jak również nie pryskamy, czy tam nie stosujemy tego środka na obszary, gdzie jest woda. W tych miejscach stosujemy zabiegi naziemne, czyli krótko mówiąc specjalny no, ciągnik, specjalny opryskiwacz i opryskujemy z ziemi, aby nie, ten środek nie spadł na wodę. Nie, zasadniczo nie jest szkodliwy dla ludzi, ale producent zaleca czternastodniową kwarantannę, w związku z czym w tym okresie, zgodnie zresztą z zapisami ustawy o lasach, wprowadziłem okresowy zakaz wstępu do lasu na tych terenach, gdzie zostały te zabiegi przeprowadzone, czy będą jeszcze prowadzone. Są stosowne tablice, zakaz wstępu, również z jakiego powodu. Jeżeli mogę w tej chwili zaapelować, to bardzo proszę o to, aby jednak tego zakazu przestrzegać i no, nie zbierać jakichś roślin równa w tym terenie, gdzie to było pryskane, czy gdzie ten zabieg był prowadzony.
Zabiegi są prowadzone w lasach wokół Staszowa. Jakie tereny objęte są zakazem wstępu, można sprawdzić na stronie internetowej Nadleśnictwa Staszów.
To jest najogólniej rzecz biorąc teren od wokół Staszowa, Staszów i na południe również tereny Jeziorek Golejowskich, czyli krótko mówiąc ten teren tutaj zasadniczego kompleksu leśnego na terenie obrębu Golejów. Zresztą szczegółowe informacje, jaki, jaka powierzchnia została objęta zabiegiem, jest i na naszej stronie internetowej, i na stronie Urzędu Miasta. Także można spokojnie tam zajrzeć.
Nadleśniczy Adam Lubera apeluje o przestrzeganie zakazu wstępu do lasów objętych zabiegami przeciw chrabąszczom. Jerzy Strzyż, S T V Info.